Dzień dobry, Władysław Jagiełło z tej strony, król Polski i ziem okolicznych.
Już jest nowy odcinek Wielkich Teorii Darwina w player kropka p l.
A ja tam... A kto panu to robił?
Zobacz, czym zaskoczy grupa filmowa Darwin tym razem.
Co? Słucham?
Zaskoczyłeś mnie, powiem szczerze.
O.
Alfa.
I wybierz się w kolejną przygodę pełną zaskakujących zwrotów akcji.
Jestem gotów, by rozpocząć naukę!
Rozstawiać namiot!
Rozstawiać namiot!
Tak jest!
Oglądaj tylko w player kropka p l.